Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj TheQubus1. A to jest następna gra, która będzie się pojawiała, myślę, w weekendy zazwyczaj, jeżeli będę miał takie widzimisię, albo w piątek. A jest to Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie, część druga. Tutaj widzimy na razie w tle bardzo piękne różne obrazy ze Śródziemia. Na razie sobie stworzymy postać, bo ja będę przede wszystkim tworzył postać tako i gadał, o co będzie chodziło ogólnie w tej grze, bo z tej gry będą prowadzone dwie serie. Będą wrzucane na przemian, raz to, raz to. Jeśli chcecie, możecie pisać, co bardziej wolicie, ale ja będę robił to tak. Będzie jedna seria, będzie to seria taka dość potyczkowa, w której wy możecie pisać, kim mam grać. Chociaż na początku nikt nie będzie pisał, pewnie. Dlatego sobie stworzymy szybko nowego bohatera, załóżmy. Będzie to jakiś Uruk. I teraz wam o wszystkim opowiem. Będzie potyczkowa, bo jak wiecie, w tej grze są różne potyczki, różne, że można grać elfami, ludźmi, krasnoludami, złem. Strasznie dużo jest wariantów, no nie wierzcie tak. I ogólnie będzie seria właśnie potyczkowa i seria seria z kampanii. Będziemy grali złem, ponieważ bardzo lubię zło. O, taki miecz jest fajny. Może mieć tarczę, więc dobrze. I sobie wybierzemy tutaj kolorki. Jeden będzie tutaj czerwony. Ten kolor jest taki biały, ale my zrobimy sobie taki ciemny zielony, a trzeci damy już czarny. Chyba to jest czarny. Nawet nie wiem, co ja zmieniam. Aha. Malowanie na jego twarzy, to damy takie zielone. Imię damy H, to będę ja. Sobie damy duży pancerz, moc też. Zdrowie musi mieć dobre. Samoleczenie, wizję damy 2. No i jeszcze trochę w zdrowie. Tutaj mamy skille magiczne. Ale dobra, będę grał złem oraz potyczki, ale to wy potem wybierajcie, co bardziej wam się podoba.
Poza tym byłem dzisiaj na premierze Hobbita. Film jest świetny według mnie. Niektórzy mówią, że to jest straszne badziewie, ale według mnie jest świetny. Sobie teraz szybko zagramy. Ja będę dalej gadał. Film jest ogólnie fajny, chociaż za dużo według mnie jest tych dialogów. Ale myślę, że gdyby nie te dialogi, to... Że gdyby nie te dialogi, to by było to w ogóle takie... Że nic byśmy praktycznie nie wiedzieli, że to może nawet jest przydatne, nie wiem. Dobra, tutaj mamy pustynię, zagramy sobie Mordorem czy Isengardem. Mordorem. Weźmiemy mnie. U nich będzie handicap taki, ustawimy sobie więcej pieniędzy. Pokażę mniej więcej na czym polega chociażby potyczka. Kampania to jest, nie jest taka jak ogólnie film, chociaż jest bardzo podobna, ale nie wszystko jest takie samo. Powiem jeszcze, że gra jest strasznie fajna, bo lubię strategię, nie lubię po prostu chodzić jednym bohaterem, chyba że można mieć ze sobą oddział, jak jest się bohaterem, to wtedy tak. Ale takim jednym robiąc questy i tak dalej, myślę, że nie bardzo, chociaż sobie zakupiłem niedawno Wiedźmina, który zapewne, jak wiecie, też jest taki, że właśnie się chodzi przede wszystkim jednym graczem. Weźmiemy sobie mnie, wybierzemy tutaj sobie, załóżmy to. Ok, weźmiemy sobie na początek, wybudujemy rzeźnię nawet kilka, gdyż one przynoszą fundusze i dają te punkty dowodzenia, za które można sobie tworzyć postacie i w ogóle wojowników, co jest strasznie przydatne. Stworzymy sobie jeszcze jednego budowniczego i tutaj się postawi tartak. Chyba myślę, że te drzewa mogą niszczyć. To wygląda jak kaktusy, ale nie wiem. Postaram się tutaj zrobić tartak, jak nie wypali, to pech. Tartak także przynosi surowce, a tutaj sobie zrobimy... No, wybudować? Dobra, wybudujemy tutaj barykadę sobie. Dobra, teraz trzeba troszkę... O, przybyłem. Tutaj sobie tym orkiem wybudujemy jamę orków. Tu, w tym miejscu.
Dobra, nie mam jeszcze tyle funduszy, tylko teraz zobaczymy, czy ci drwale będą tutaj robić. Czy oni to mogą ścinać. No na początku jest tylko jeden drwal, potem jest ich o wiele więcej. A już wyszło więcej. A jednak to są drzewa, tak więc dobrze. Teraz mamy wystarczająco. Jeszcze nie. Kurczę, będzie trzeba wybudować jeszcze kilka rzeźni. Rzeźnie są bardzo ważne. O, tutaj nawet 100%. Te procenty oznaczają, w ilu procentach będzie funkcjonować nasza rzeźnia. Czy też w innych, że tak powiem, na rasach. Niekoniecznie rzeźnia, tylko inne rzeczy. Tutaj sobie wezwiemy posiłki, ponieważ ja potrafię przywoływać posiłki. Oddział. I nimi sobie zaatakujemy tą hordę. Właśnie tutaj się czają. I tutaj mamy farmę. No, będą atakowali naszą farmę. To gobliny są. Goblinami też się strasznie fajnie gra. Dobra, niszczę ich legowisko, tamte orki myślę, zaatakują tego goblina. Dobra, zabijcie tego goblina. Dobra. Okej, teraz trzeba to zniszczyć. A tutaj co mamy? Jakieś budynki? Przejmiemy ten budynek, jeżeli możemy. Nie, to po prostu namiot, który już tutaj stoi. Ale przejmiemy to, gdyż to... O, niczemu się nie ruszałem. Przejmij to. Gdyż jeżeli przejmuje się takie budynki, otrzymuje się premię surowców i nie wiem, czy punktów doświadczenia. Tego nie mogę powiedzieć, bo nie wiem. I gdzie jest nasz najbliższy ten? Wybudujemy sobie tutaj wieżę. Drugim też sobie wybudujemy wieżę, mianowicie w tym miejscu. Myślę, że to wystarczy. Dobra, budynek jest przejęty. Jeszcze można, że tak powiem, dobić to, z czego wypadnie nam skarb, czyli tutaj te pieniądze. Niestety te orki, które on może przyzwać, są tylko na jakiś okres. Tutaj, tam było napisane nawet pozostały czas, widzicie?
Dobra, myślę, że chyba już będę kończył, że to wszystko. Bo to i tak był tylko taki, że tak powiem, informacyjny odcinek. Na pewno chcesz wyjść? Tak, wyjdziemy sobie szybko. Okej, tak więc myślę, że zapraszam do oglądania następnych serii, nowych znaczy się serii. Tak więc, cześć.